Cisza udarowa to niegłośna katastrofa z utratą przytomności czy paraliżem, jak zwykle myślimy, to cichy, ukryty wróg, który może niszczyć twoje zdrowie dzień po dniu. Wiele osób nawet nie podejrzewa, że już go doświadczyło, po prostu zakręciło mi się w głowie, ręka nagle osłabła na chwilę, to drobiazgi, myśli wielu, nie wiedząc, że to może być sygnał o poważnym problemie. Cisza udarowa może prowadzić do uszkodzenia mózgu, które pozostanie niezauważone, dopóki nie będzie za późno. Dziś porozmawiamy o tym, jak rozpoznać tę podstępną chorobę, jakie sygnały wysyła nasze ciało i co należy zrobić, aby nie stać się jej ofiarą. Może ta wiedza uratuje nie tylko ciebie, ale i twoich bliskich. Zostań z nami, bo to może być najważniejsze wideo, które obejrzysz. Nagle czujesz, że ręka lub noga po jednej stronie ciała staje się słaba lub nawet wyłącza się na chwilę, po prostu siedziałem zbyt długo, myślisz, ale to nie tak. Cisza udarowa może uszkodzić część mózgu odpowiedzialną za ruch, nawet krótkotrwała słabość to poważny sygnał, jeśli coś takiego się zdarzy, natychmiast skontaktuj się z lekarzem. Ponadto osłabienie może towarzyszyć lekkie mrowienie lub drętwienie, co utrudnia ocenę sytuacji. Człowiek może czuć, że jego ruchy stają się niezdarne, a proste czynności, takie jak zapinanie guzika czy trzymanie łyżki, wymagają większego wysiłku. W niektórych przypadkach pojawia się uczucie ciężkości w kończynach lub wrażenie, że część ciała nie jest twoja. Te objawy mogą być chwilowe, ale ich pojawienie się to powód, by nie odkładać badania. Chcesz powiedzieć coś prostego, ale słowa jakby utknęły lub mowa staje się niewyraźna, jakbyś połknął język. Czasem nie zauważasz tego sam, ale bliscy dostrzegają dziwności. Może to być związane z zaburzeniem pracy ośrodka mowy w mózgu. Często takie problemy towarzyszą uczuciu zagubienia, człowiek może zapomnieć słowo lub używać niewłaściwych fraz, czasem mowa brzmi jak u osoby mocno pijanej. Może również pojawić się uczucie ciężkości lub napięcia w mięśniach twarzy i języka, co dodatkowo utrudnia wymowę. Takie objawy, nawet krótkotrwałe, mogą wskazywać na zagrożenie. Wyobraź sobie, że nagle przed jednym okiem pojawia się zasłona, nic nie widzisz lub obraz staje się rozmyty. Może to trwać tylko kilka minut, ale sygnalizuje problem z przepływem krwi do mózgu. Nawet jednorazowy przypadek wymaga uwagi, ponieważ może zwiastować poważniejsze udary. Takie epizody mogą towarzyszyć uczuciu nacisku w okolicach oka lub skroni. Człowiek może zauważyć pojawienie się migających punktów, jaskrawych błysków lub cieni. Czasem pojawia się uczucie zmęczenia oczu, nawet jeśli nie forsowałeś wzroku, ten objaw często zostaje niezauważony, ale to pierwszy dzwonek o możliwych problemach z naczyniami mózgu.
Jeśli doświadczyłeś takiego zjawiska, ważne jest, by nie tłumaczyć tego chwilowym złym samopoczuciem, ale udać się do lekarza. Idziesz po równej powierzchni i nagle czujesz, jak wszystko wokół zaczyna pływać, zawroty głowy mogą być lekkie, ale nagłe, powodując uczucie, jakbyś zaraz miał upaść. Ten stan związany jest z uszkodzeniem móżdżku, części mózgu odpowiedzialnej za koordynację ruchów. Czasem takie epizody towarzyszą uczuciu osłabienia, ściemnianiem w oczach lub nagłą nudnościami. Człowiek może czuć, jakby ciągnęło go w jedną stronę lub zauważyć, że nieświadomie przechyla się przy chodzeniu. Ważne jest, by zrozumieć, że nawet jeśli zawroty głowy trwają tylko kilka minut, mogą wskazywać na poważne problemy z krążeniem mózgu. Często ludzie tłumaczą te odczucia zmęczeniem lub wahaniami ciśnienia, ale w połączeniu z innymi objawami to może być pierwszy dzwonek o cichym udarze. Jeśli podobne epizody stają się regularne, to powód, by natychmiast udać się do specjalisty. Słuchasz rozmówcy, ale nie możesz uchwycić sensu jego słów, jakby brzmiały w zwolnionym tempie lub w obcym języku. Może to objawiać się nie tylko w rozmowie, ale także podczas czytania. Znane teksty nagle wydają się trudne i niezrozumiałe. Takie zaburzenia poznawcze często towarzyszą cichym udarom, wpływając na obszary mózgu odpowiedzialne za postrzeganie i przetwarzanie informacji. Czasami osoba może być świadoma, że trudno jej się skupić, a w innych przypadkach nie zauważa swoich błędów. Czasem towarzyszy temu uczucie zagubienia, niepokoju lub drażliwości. Na przykład możesz zapomnieć, jak używać znanych przedmiotów lub nie zrozumieć, czego się od ciebie chce. Takie epizody nigdy nie powinny być ignorowane, szczególnie jeśli się powtarzają. Nietypowe zmiany wrażliwości, nagłe uczucie, że twoja ręka, noga lub twarz zaczynają odczuwać coś innego, mrowienie, drętwienie lub nawet pełzanie mrówek. Te objawy pojawiają się, gdy przepływ krwi do zakończeń nerwowych zostaje zaburzony. Uczucie drętwienia może pojawić się nagle, towarzyszyć mu może uczucie zimna lub lekkiego bólu w dotkniętej okolicy. Często ten stan lokalizuje się tylko po jednej stronie ciała, wskazując na problem z ukrwieniem danej części mózgu. W niektórych przypadkach może pojawić się uczucie, że straciłeś kontrolę nad ręką lub nogą, nawet jeśli nie są one całkowicie sparaliżowane. Ludzie mogą zauważyć zmniejszenie wrażliwości na temperaturę lub ból, co sprawia, że dotknięta część ciała staje się bardziej podatna. Takich zmian nie należy ignorować, szczególnie jeśli się powtarzają lub nasilają. Nawet jeśli objaw ustąpił sam, to powód, by skonsultować się z lekarzem, aby zapobiec ewentualnemu rozwojowi poważnej choroby.
Jesteśmy przyzwyczajeni do łączenia bólu głowy ze zmęczeniem lub stresem, ale jeśli ból pojawia się nagle, jak uderzenie pioruna, i różni się od zwykłej migreny, może to być ostrzeżenie o mikrokrwotoku w mózgu. Tego typu bóle mogą nagle ogarnąć całą głowę lub koncentrować się w jednej okolicy, na przykład w karku lub skroniach. Uczucie może być tak intensywne, że pojawia się wrażenie rozrywania czaszki. Ból często towarzyszy innym objawom, takim jak zamarzane widzenie, nadwrażliwość na dźwięki lub światło, a także uczucie nudności. Czasami pojawia się w połączeniu z drętwieniem, osłabieniem lub zaburzeniami mowy. Nawet jeśli ból ustępuje po kilku minutach, nie należy go bagatelizować, wczesna diagnoza może uratować życie i zapobiec poważniejszym konsekwencjom zdrowotnym. Profilaktyka cichego udaru zaczyna się od uważnego podejścia do stylu życia. W pierwszej kolejności warto przyjrzeć się swojej diecie. Dodaj do diety więcej świeżych warzyw, owoców i produktów bogatych w antyoksydanty, takich jak szpinak, jagody czy awokado. Te substancje pomagają chronić komórki mózgu i naczyń, poprawiając ich pracę. Ogranicz spożycie soli, cukru i tłuszczów nasyconych, ponieważ niepostrzeżenie podnoszą poziom cholesterolu i ciśnienia krwi, co zwiększa obciążenie serca. Kontrola ciśnienia krwi, kolejny kluczowy aspekt. Nadciśnienie często pozostaje niezauważone, ale jest jednym z głównych czynników ryzyka udaru. Jeśli zauważysz, że ciśnienie wykracza poza normę, na przykład przekracza 120/80 mm Hg, koniecznie skonsultuj się z lekarzem. Czasem wystarczą proste zmiany w diecie i lekkie ćwiczenia, aby ustabilizować wskaźniki. Rezygnacja ze złych nawyków, ważny krok, który pozwoli zmniejszyć obciążenie układu sercowo-naczyniowego. Palenie i nadmierne spożywanie alkoholu zwężają naczynia i powodują wahania ciśnienia, co sprawia, że jesteśmy bardziej podatni na cichy udar. Znajdź zamienniki tych nawyków, spacery na świeżym powietrzu, ćwiczenia sportowe lub hobby mogą stać się doskonałą alternatywą. Aktywność fizyczna powinna stać się Twoim codziennym nawykiem. Nawet lekkie spacery lub ćwiczenia, takie jak joga czy pływanie, wzmacniają serce, poprawiają krążenie i pomagają kontrolować wagę. Regularny ruch zmniejsza ryzyko powstawania zakrzepów i utrzymuje naczynia w tonusie. Nie zapominaj o jakości snu. Dobry sen jest równie ważny, co odpowiednia dieta czy sport. Jeśli śpisz mniej niż 7-8 godzin dziennie lub masz problemy z oddychaniem w czasie snu, znane jako bezdech senny, może to zwiększać ryzyko udaru. Postaraj się stworzyć komfortowe warunki do snu i w razie potrzeby skonsultuj się ze specjalistą.
Utrzymanie zdrowia naczyń pomaga kontrolowanie poziomu cukru i cholesterolu we krwi. Wysoki poziom cukru niszczy naczynia, a zły cholesterol odkłada się na ich ścianach. Jeśli zauważysz skoki cukru lub już wiesz o podwyższonym poziomie cholesterolu, stosuj się do zaleceń lekarza. Kontroluj dietę i nie pomijaj przyjmowania niezbędnych leków. Stan emocjonalny również odgrywa ważną rolę, stały stres i napięcie wpływają na poziom hormonów, takich jak kortyzol, który niszczy naczynia i zwiększa ryzyko problemów sercowo-naczyniowych. Ćwiczenia oddechowe, medytacja lub ulubione hobby pomogą zmniejszyć poziom stresu i poprawić ogólne samopoczucie. Wszystko to działa tylko wtedy, gdy unikasz niebezpiecznych nawyków, takich jak siedzący tryb życia czy ignorowanie niepokojących objawów. Nawet jeśli osłabienie lub drętwienie wydają się być przypadkowe, nie odkładaj wizyty u lekarza, twoje ciało wysyła sygnały, a najważniejsze to nauczyć się je słuchać i reagować na czas.